Czy Bitcoin jest gotowy na kolejne wzrosty? Warren Buffett sprzedaje swoje udziały w tradycyjnej bankowości oraz historia zostawia pewne wskazówki i dlaczego czeka nas gigantyczna hossa na aktywach deficytowych. Cześć, z tej strony Piotr, witam Ciebie serdecznie w kolejnym odcinku. W tym materiale przygotowałem dla Ciebie kilka informacji, które płyną do nas bezpośrednio z rynku. Między innymi mamy tutaj wywiad Reutersa z byłym C E O Prudentiala George'em Ballem i te informacje, które on dla nas przekazuje, to co on dla nas mówi, zostawia bardzo dużo cennych wskazówek na to, co prawdopodobnie się wydarzy w niedalekiej przyszłości. Oraz do tego informacje na temat Warrena Buffetta, który porzuca tradycyjną bankowość i przerzuca się na co? Właśnie o tym dzisiaj będziemy rozmawiać. Przyjrzymy się temu, w jaki sposób cyrkulują pieniądze, w jaki sposób i ile tych pieniędzy dzisiaj jest i jak duży może urosnąć rynek kryptowalut. Wszystko to dzisiaj w dzisiejszym materiale. Jeżeli jesteś na tym kanale po raz pierwszy i interesuje Cię temat kryptowalut, chcesz być na bieżąco z wiadomościami, które płyną właśnie z tego rynku, kliknij teraz subskrypcję, kliknij także dzwoneczek, żeby YouTube mógł Ciebie poinformować o najnowszych materiałach. Natomiast pamiętaj, wszystko, co zobaczysz w tym materiale, są to moje osobiste, subiektywne przemyślenia na temat rynku kryptowalut, więc jeżeli to akceptujesz i tylko jeżeli to akceptujesz, łapa w górę i lecimy z tematem. Na początek szybki look na CoinMarketCap i znowu świeci się nam wszystko na zielono. Dominacja Bitcoina delikatnie idzie w górę. Jest to oczywiście spowodowane tym, że cena samego Bitcoina przebiła dwanaście tysięcy dolarów i póki co utrzymuje się na tym poziomie. Jednak do wykresu przejdziemy dosłownie za chwilę. Do tego widzimy Chainlinka minus czternaście procent, jednak po takim rajdzie, jaki miał Chainlink do tej pory, nie jest to tak naprawdę nic wielkiego. Część ludzi realizuje swoje zyski, więc taki dwucyfrowy spadek absolutnie nikogo nie powinien dziwić. Natomiast rynek ogólnie jest podzielony, część altcoinów oczywiście dalej z DeFi bardzo mocno są pompowane, cały czas DeFi zdecydowanie jest na topie. Dlatego też sprawdzimy wykres dominacji Bitcoina i zobaczymy, jak się miewa altcoin season, ponieważ z mojej perspektywy, że oglądasz ten kanał, to wiesz, że jestem zwolennikiem tego, żeby po prostu po drodze realizować swoje zyski. Oczywiście część swoich altcoinów warto przytrzymać trochę dłużej, ponieważ hossa, jeżeli na altcoinach miałaby potrwać i miałaby się rozkręcić do poziomów, w których byliśmy w roku dwa tysiące siedemnastym, dwa tysiące osiemnastym, czeka nas jeszcze bardzo dużo ciekawych wzrostów. A to, w jaki sposób rozwija się w DeFi, to, że zaczyna być coraz głośniej o kryptowalutach w mediach oraz osoby, które wychodzą i zaczynają mówić o Bitcoinie, dokładają cały czas kolejne cegiełki właśnie do tego, aby ta hossa nie tylko się potwierdziła, ale wygląda na to, że najbliższa hossa na aktywach deficytowych, takich jak złoto czy Bitcoin, osiągnie gigantyczne rozmiary, jakie nie miały miejsca do tej pory. Sprawdźmy najpierw wykres Bitcoina. Wybiliśmy się tutaj z tego trójkąta, w którym konsolidowaliśmy od jakiegoś czasu. Wybicie dość solidne, bardzo długa świeca.
Natomiast jeżeli narysujemy sobie pewne tutaj pewne wsparcie na poziomie właśnie dwunastu tysięcy dolarów, jest to poziom, jak widzicie, na ten moment się od tego poziomu odbijamy, więc wygląda to bardzo, bardzo zdrowo z punktu widzenia analizy technicznej Bitcoina. Natomiast jeżeli spojrzymy na wykres na interwale tygodniowym, widzimy już piątą świecę zieloną pod rząd. Jeżeli spojrzymy na punkty teraz wsparcia, które zdecydowanie warto obserwować, jest to oczywiście poziom dziesięć i pół tysiąca dolarów. Jednak z punktu widzenia gapu C M E, który jest na poziomie dziewięć tysięcy siedmiuset dolarów, pamiętajmy, że większość gapów na C M E się wypełnia, w stu procentach gapy się wypełniają, które są u góry, natomiast w około dziewięćdziesięciu pięciu procentach gapy się wypełniają, które są u dołu. I tak w tym wypadku, czy będzie to te pięć procent, czy dziewięćdziesiąt pięć procent, oczywiście sam dla siebie musisz zdecydować. Jeżeli chodzi o mnie, jeżeli cena faktycznie miałaby zawrócić, wciąż moje środki oczekują na zakup bitcoina właśnie na tym poziomie. Natomiast na tą chwilę, patrząc na to, jak rozwija się altcoin season, raczej skupiam się na skupowaniu altcoinów, które mam już w portfelu oraz oczywiście kilka nowych pozycji z DeFi także zostało u mnie w portfelu nowych otwartych, ale o tym także Was informuję, takich jak Lend, Band czy na przykład ostatnio D O S. Natomiast patrząc na Ethereum, tak jak rozmawialiśmy w ostatnim materiale, mieliśmy zjazd tutaj do czterystu dziesięciu dolarów, czyli potwierdzenie, czyli sprawdzenie, czyli retest ostatniego poziomu oporu, który mieliśmy właśnie w tym miejscu. I teraz mamy także swojego rodzaju konsolidację. Jednak bardzo ciekawe jest, możemy zauważyć kolejną linię trendu, która nam sugeruje, że jednak ten agresywny ruch ku górze cały czas trwa. I po raz kolejny odnotowuje, zauważcie, wyższe dołki nawet na mniejszych interwałach, co znowu z punktu widzenia analizy technicznej wygląda bardzo, bardzo dobrze, a jeżeli chodzi o analizę fundamentalną, no chyba nie muszę Wam mówić, jak dzisiaj wygląda DeFi, którego właśnie Ethereum jest fundamentem, a dodatkowo oczywiście trwa swego rodzaju hype na Ethereum z powodu tego, co może się wydarzyć w Ethereum dwa zero. I pomimo tego, że Vitalik poinformował, że są pewne trudności, że idzie trochę trudniej niż zakładali, to jednak wciąż potwierdza, że Ethereum dwa zero faktycznie się wydarzy i będzie zaimplementowane, a to będzie oznaczało, że podaż Ethereum zacznie się zmniejszać, będzie to oznaczało także, że wykorzystanie Ethereum będzie na zupełnie innym poziomie. Natomiast rynek dominacji Bitcoina, czy też sprawdzając ten wykres widzimy altcoin season, ponieważ tak długo jak idziemy tutaj ku dołowi, tak długo jak utrzymujemy się tutaj poniżej tej linii trendu spadkowego, cały czas altcoin season trwa. I nawet robiąc prostą analizę techniczną, zauważcie, mamy tutaj odbicie, odbicie, czyli mamy swojego rodzaju wsparcie, mamy przebicie wsparcia i wygląda na to, że będziemy ten poziom testować i następnie najprawdopodobniej będziemy kontynuować ruch w dół, co będzie oznaczało, że altcoiny dalej będą się umacniać. Dlaczego uważam, że altcoiny wciąż będą się umacniać? Ano dlatego, że hype jest coraz większy i oprócz tego, że mówimy dzisiaj bardzo dużo o Bitcoinie, to jednak DeFi gra tutaj pierwsze skrzypce. Jeżeli chodzi o ten szum w mediach, jeżeli mówimy o inwestorach instytucjonalnych, oczywiście dalej jest Bitcoin, jednak DeFi cały czas nabiera coraz więcej atencji, a to może oznaczać i prawdopodobnie będzie oznaczało wzrosty na tym właśnie rynku. Dlatego też, jeżeli chodzi o moje ruchy, teraz kryptowaluty właśnie z DeFi są dokładane do mojego portfela oraz na niektórych projektach, jak wiecie, jak na przykład Band, Lend, informowałem Was o tym, kiedy swoje zyski już realizowałem, ponieważ część tych kryptowalut sprzedałem i czekam na ponowne odkupienie niżej, jeżeli będzie taka możliwość. A jeżeli Bitcoin miałby faktycznie wystartować, wystrzelić i pójść jeszcze wyżej, to tak jak możecie zauważyć teraz, dominacja Bitcoina rośnie wtedy, kiedy cena jego także rośnie, a momenty, kiedy przebijamy tak ważne poziomy, jakim tutaj był ten właśnie poziom, teraz zbliżamy się do retestu dwunastu tysięcy dolarów i prawdopodobnie znowu pójdziemy wyżej. Oczywiście, jeżeli chodzi o rynki tradycyjne, możemy oczekiwać dalszych zawirowań. Dlaczego? Ponieważ dzisiaj cały rynek tradycyjny jest sztucznie pompowany i dlatego też rynek złota czy rynek bitcoina także tymczasowo może na tym ucierpieć i faktycznie większe korekty na tym rynku także mogą się zdarzyć. Jeżeli byłeś na tym rynku w dwa tysiące siedemnastym roku, nie zdziwią cię momenty, kiedy w ciągu tygodnia, dwóch, trzech wycena bitcoina czy innych kryptowalut, nawet z DeFi, może spaść o kilkadziesiąt procent. Dlatego też, jeżeli na tym rynku jesteś nowy, to wiedz, że tutaj wahania cen są po prostu gigantyczne, dlatego wszystko, wszystko z głową, bo tu jednak twoja głowa, moja głowa grają pierwsze skrzypce. Przejdźmy jednak do wypowiedzi George'a Bola, który jest byłym C E O Prudentiala. Dlaczego jest to tak ważna wypowiedź? Dlaczego jest to tak ważny wywiad? Reuters przeprowadził wywiad właśnie z nim. Jeżeli chodzi o Prudential, jest to firma, która zarządza aktywami o łącznej wartości prawie półtora biliona dolarów, tysiąc pięćset miliardów dolarów lub inaczej półtora miliona milionów dolarów. Czyli jeżeli chodzi o inwestycje, można powiedzieć, że znają się na rzeczy. I tutaj mamy bardzo ciekawą osobę w postaci George'a Bola, który do tej pory był bardzo sceptyczny w kierunku kryptowalut. I tutaj tak samo jak Jamie Dimon, tak samo jak George Ball, czy tak samo jak moim zdaniem Warren Buffett w niedalekiej przyszłości, mamy pewnego rodzaju shift na temat postrzegania rynku kryptowalut, ale o tym powie Ci właśnie George.
If they print money, uh, that debases the currency, and probably even things like TIPS, Treasury Inflation Protected Securities, can be corrupted. So the very wealthy investor or the trader, uh, probably turns to Bitcoin or something like it, uh, as a staple.
Wow, I never thought I'd hear you say that. I mean, we heard Jamie Dimon talk about Bitcoin before.
Sprawa wygląda bardzo prosto. George mówi jasno, patrząc na to, co dzisiaj dzieje się w świecie finansów, niestety, ale dodruk masowy pieniądza będzie sprawiał, że jego wartość będzie spadać. Oczywiście mówimy o wartości nabywczej. I wcześniej czy później inwestorzy będą szukać innych rozwiązań. I takim rozwiązaniem według także już dzisiaj George'a jest właśnie bitcoin i inne kryptowaluty, ponieważ, jak sam mówi, nie mogą być zdewaluowane przez rządy. Dodatkowo dodaje też, że jego zdaniem bogaci ludzie właśnie pójdą w kierunku kryptowalut, pójdą w kierunku bitcoina, znajdując tutaj swoje safe haven długoterminowo, a mówiąc krótkoterminowo jest to bardzo atrakcyjne aktywo spekulacyjne. Więc jak możemy zauważyć, coraz więcej znanych osób właśnie ze świata finansów skierowuje swoją uwagę właśnie ku kryptowalutom. Ale co dalej z Warrenem Buffettem? Ponieważ nie wiem, czy wiesz, ale Warren Buffett od samego właściwie początku uważa, nawet nazywał bitcoina trutką dla szczurów. Jednak jego zdanie na temat także złota nie było tak bardzo pomyślne aż do tej pory, ponieważ uważał, że skoro złoto nie produkuje żadnej wartości samo w sobie, nie przynosi żadnego przepływu finansowego, nie jest to aktywo, którym on jest po prostu zainteresowany. Natomiast teraz mamy informację, że Warren Buffett sprzedaje swoje akcje między innymi Goldmana Sachsa oraz także innych banków, pozbywa się ich, a w zamian tego kupuje akcje firmy wydobywającej złoto. W jednym z ostatnich wywiadów Warren Buffett mówi po prostu, że mylił się co do tego, co może się na tym rynku wydarzyć. Więc tutaj, próbując iść śladami bardzo wpływowych osób w świecie finansów, a taką osobą, mam nadzieję, że się zgodzisz, jest właśnie Warren Buffett, widzimy zdecydowanie odejście od tradycyjnych rynków i przejście na rynek aktywów deficytowych, ponieważ akurat takim aktywem także jest złoto. Jest jego ograniczona ilość i wiem, że wiele osób wciąż się sprzecza, czy bitcoin to jest następca złota, czy też nie jest. Z mojej perspektywy bitcoin jest lepszy niż złoto, ale nie widzę żadnych przeszkód, żeby te dwa aktywa szły ze sobą w parze jeszcze przez wiele, wiele, wiele lat. Ale dlaczego? Ponieważ dzisiaj wiele ludzi widzi właśnie takie wykresy, wykresy, które pochodzą bezpośrednio z Fedu, które pokazują nam, jak bardzo zwiększa się liczba pieniędzy na świecie. Dodatkowo widzimy bardzo mocny spadek krążenia tych pieniędzy w obiegu, więc te dwie rzeczy są bardzo ważne, aby zrozumieć, w jaki sposób działają rynki i w jaki sposób działa dewaluacja pieniądza, ponieważ dzisiaj wiele osób uważa, że inflacji nie ma, inflacji nie będzie lub nawet nie jest ona tak duża, nie jest tak bardzo odczuwalna. Jednak jeżeli oglądałeś serię filmów, o których mówiłem wcześniej, od Mike'a Maloneya, jest to jeden doradców bogatego ojca, czyli Roberta Kiyosakiego, ale nie tylko, ponieważ od dawien dawna zajmuje się właśnie tematem złota i zrobił bardzo ciekawą serię tutaj na YouTubie na temat historii pieniądza. I żeby zrozumieć, jak to wszystko działa, zachęcam Cię ponownie, abyś całą tą serię Obejrzał, są napisy polskie, więc bez problemu wszystko zrozumiesz. Jednak zadając pytanie, dlaczego jeszcze nie mamy tak dużej inflacji, ano dlatego, że pomimo tego, że rządy chcą, abyśmy zaczęli te pieniądze, wszystkie, które dostajemy za darmo, zaczęli je wydawać, te pieniądze zaczęły krążyć, to jednak my tego nie robimy, przynajmniej większość ludzi tego nie robi. Dlaczego? Ponieważ żyjemy dzisiaj w bardzo niepewnych czasach. Dlatego też velocity, czyli ta liczba pieniędzy, które są w obiegu, która krąży w obiegu, szybkość tych pieniędzy w obiegu, a to oznacza, patrząc w historię, która zostawia nam mnóstwo wskazówek, że historia ponownie się powtarza, ponieważ właśnie w tym momencie, kiedy mamy spadek ilości pieniądza, który krąży faktycznie w obiegu, jest to moment deflacyjny, po którym historycznie następowała inflacja, a w skrajnych przypadkach hiperinflacja. Ponieważ jest wiele rzeczy, na które rządy, banki centralne mają wpływ, czyli liczba wydrukowanych pieniędzy, mają wpływ na to, komu je dadzą, ale na co nie mają wpływu, to na nasze emocje, co my faktycznie w tym momencie robimy. Teraz mamy bardzo niskie stopy procentowe, łatwiej dużo jest o kredyty i wszyscy chcą, abyśmy pieniędzy używali jak najwięcej i zaczęli, zaczęli tymi pieniędzmi znowu obracać, żeby gospodarki mogły ponownie przyspieszyć. Jednak tak się po prostu nie dzieje i ludzie zaczynają chomikować, jednak przyjdzie moment, moment, w którym ludzie poczują się znów troszeczkę pewniej, znów troszeczkę lepiej i te pieniądze zaczną trafiać do obiegu dużo, dużo szybciej. A wtedy zaczniemy grać w taką grę, która nazywała się kiedyś chyba w podstawówce gorący ziemniak, gdzie nikt tego ziemniaka nie będzie chciał trzymać w rękach i będziemy je wymieniać jak najszybciej na przeróżne aktywa. Ludzie jednak wyedukowani, ludzie, którzy będą przygotowani, po prostu zaczną skupować już teraz aktywa deficytowe. Właściwie już teraz to robią, co oczywiście potwierdza nie tylko Warren Buffett, nie tylko George Ball, ale mnóstwo przeróżnych funduszy inwestycyjnych, ale także dużo ludzi po prostu na rynku, takich jak ja i ty, którzy się po prostu na tym rynku edukują i którzy po prostu widzą, co się dla nas święci. Ostatnio pokazywałem wam, że Grayscale wypuścił swoją własną reklamę w telewizji na temat inwestycji w bitcoina i w C N B C można było właśnie taką reklamę obejrzeć. I choć ta reklama nie była jakaś super zadowalająca, to jednak przyniosła gigantyczne zyski dla Grayscale. Dlaczego? Ponieważ Grayscale zaliczyło tygodniowy rekord na poziomie dwustu siedemnastu milionów dolarów nowych inwestycji w swoich funduszach. I na obecną chwilę Grayscale cały czas rośnie jak na drożdżach. Na obecną chwilę posiada sześć miliardów dolarów w aktywach cyfrowych. Więc jak możemy zauważyć, jeżeli chodzi o popyt inwestorów instytucjonalnych, cały czas się zwiększa. A takie wypowiedzi, jakie mieliśmy tutaj od George'a Balla, potwierdzają to, że przyszłość dalej idzie w tym właśnie kierunku. Nie mówimy tu oczywiście o kolejnym tygodniu, dwóch czy trzech, ale raczej osoby takie jak George Ball czy Warren Buffett posługują się terminami kwartałów i raczej mówią, co się wydarzy za dwa kwartały, za trzy kwartały. Dlatego też To, co wydarzy się w kolejnym półroczu, w kolejnych dziewięciu miesiącach, będzie bardzo kluczowe, zwłaszcza jeśli rządy dalej będą supresować w pewien sposób gospodarki poprzez domniemanego świrusa. Ale jak wysoko możemy pójść? Przecież nic nie rośnie do nieba. Najpierw myślę, byłoby trzeba przede wszystkim uświadomić sobie, gdzie dzisiaj jesteśmy oraz mieć pewną perspektywę, czyli do czegoś porównać. Jeżeli mówimy o rynku DeFi, mówimy o rynku derywat, z którymi to DeFi zdecydowanie dzisiaj przynajmniej próbuje rywalizować, ponieważ pamiętajcie, DeFi na obecną chwilę jest to jeden wielki, duży eksperyment. Eksperyment, który odnosi dużo różnych sukcesów, ale też mnóstwo po drodze porażek. Jednak zdecydowanie widzimy trend i coraz większe zainteresowanie tym, aby bankowość, aby rynek pożyczek, abyśmy ja i ty mogli między sobą dealować bez potrzeby pośredników, jakimi są banki. A sam rynek derywat jest dzisiaj wart sześćset czterdzieści bilionów dolarów. Więc przyzna, że tort jest całkiem duży i patrząc to, że dzisiaj jesteśmy w tutaj bardzo dużym wzroście, myśląc długoterminowo, myśląc o potencjale, wciąż jesteśmy bardzo, bardzo wcześnie. Ten obrazek pokazuje to dużo, dużo lepiej, ponieważ tutaj, jak widzisz, mamy bitcoina, tutaj wszystkie kryptowaluty i tak naprawdę dzisiaj bitcoin i majątek jednej osoby na świecie, Jeffa Bezosa, są bardzo, bardzo podobne. Do tego mamy Amazon, Apple, który na obecną chwilę wciąż są warte więcej niż cały rynek bitcoina. A tak naprawdę sam bitcoin nie rywalizuje o swój udział w rynku z Apple, z Amazonem czy z samym Jeffem Bezosem, ale bitcoin raczej rywalizuje na rynku o swoją pozycję w niszy przede wszystkim aktywów deficytowych, jakim jest na obecną chwilę złoto. Więc zauważ, jaka tutaj jest perspektywa jeszcze na obecną chwilę. Więc te predykcje na temat tego, co może wydarzyć się z ceną bitcoina w najbliższych latach, i to nie robione przeze mnie, tylko przez wielu, wielu ludzi, którzy posługują się przeróżnymi modelami, a jak wiecie, modele jest to dalej tylko prawdopodobieństwo tego, co może się wydarzyć, to jednak widząc potencjał tego, co się dzieje na rynku, jak wygląda dzisiaj podział tych aktywów, podział tego tortu, wzrosty na bitcoinie mogą nas jeszcze wszystkich zaskoczyć. Ale są oczywiście firmy na rynku kryptowalut, które chcą zastąpić cały rynek pieniądza w przyszłości, w tym także pośrednio bitcoin. Dlaczego bitcoin pośrednio? Uważam, że bitcoin docelowo nie będzie tym środkiem wymiany, ale raczej umocni swoją pozycję właśnie jako te safe haven, czyli aktywo, które pomaga przetrwać ciężkie czasy i pomaga przerzucić wartość pieniądza w czasie. A jeżeli chciałbyś się dowiedzieć, jak głęboki jest rynek kryptowalut, jak głęboki jest rynek bitcoina, jak to sprawdzać i w jaki sposób wykorzystać to dla siebie, a przede wszystkim zrozumieć, w jaki sposób ten rynek funkcjonuje, tutaj teraz znajdziesz materiał, który dokładnie Tobie o tym opowie. Natomiast najnowsze wideo na moim kanale znajdziesz teraz tutaj. Dzięki za Twoją uwagę, trzymaj się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!